W sali konferencyjnej rozległy się rozmowy, a ja spojrzałam na swój telefon. Na ekranie rozświetliło się połączenie przychodzące od Tylera. Wyszłam na korytarz, spodziewając się zwykłej pogawędki. Jak tam podróż? Kiedy będziesz w domu? Zamiast tego głos Tylera był zimny i zadowolony z siebie. Rozwodzę się z tobą, powiedział, a jego ton był niemal triumfalny. Sprzedałem już mieszkanie, więc musisz wymyślić, gdzie będziesz mieszkać. Ciesz się tym. Przez chwilę nie mogłam oddychać. Jego zuchwałość, kompletny brak wyrzutów sumienia, były niemal śmieszne. Zacisnęłam dłoń na telefonie, gdy dotarły do mnie jego słowa. Sprzedałeś mieszkanie? Zapytałam, utrzymując spokojny głos. Tak, powiedział z suchym śmiechem. Nicole i ja potrzebujemy pieniędzy, aby rozpocząć wspólne życie. Ona i tak zasługuje na coś lepszego niż takie małe mieszkanko. Nicole. To imię zabolało, chociaż od miesięcy podejrzewałam, że chodzi o kogoś innego. Późne noce Tylera. Jego nagłe wyjazdy służbowe i rosnący dystans między nami wskazywały na osobę trzecią. Ale usłyszenie, jak wypowiada jej imię tak swobodnie, jakbym była intruzem w ich życiu, rozpaliło ogień w mojej piersi. Brzmi nieźle, odpowiedziałem spokojnie. Nie było mowy, żebym dała mu satysfakcję z usłyszenia, jak pękam. Mam na imię Amelia i aż do tego telefonu myślałam, że poślubiłam mężczyznę, któremu mogę zaufać. Tyler i ja byliśmy razem od 6 lat i choć nie zawsze było idealnie, wierzyłam w nasze partnerstwo. Ciężko pracowaliśmy, aby kupić nasze mieszkanie, przytulną dwupokojową kawalerkę w mieście, w której zakochałam się, gdy tylko ją zobaczyłam. To nie był tylko dom, to był symbol wszystkiego, co razem zbudowaliśmy. A przynajmniej tak mi się wydawało. Patrząc wstecz, były oznaki, małe pęknięcia w fundamencie, które zignorowałam. Lekceważąca postawa Tylera, gdy pytałam o finanse, jego tendencja do zbywania moich obaw czarującym uśmiechem i szybkim pocałunkiem. Zawsze zakładałam, że jego pewność siebie wynikała z tego, że wiedział, co robi. Teraz zdałam sobie sprawę, że wynikała ona z tego, że potrafił mną manipulować. Reszta dnia minęła jak mgnienie oka. Siedziałam na spotkaniach z klientami, kiwając głową w odpowiednich momentach, podczas gdy mój umysł szalał. Tyler myślał, że wygrał. Myślał, że może wyciągnąć dywan spod mnie, sprzedać dom, na który tak ciężko pracowałam, i odejść bez szwanku. Był jednak jeden istotny szczegół, którego nie znał. Akt własności mieszkania był od miesięcy tylko na moje nazwisko. Przeniosłam go po refinansowaniu na początku roku. Tyler zgodził się na to bez większego zastanowienia, ponieważ oznaczało to niższe oprocentowanie.
Nigdy nie zadał sobie trudu, by zapytać o szczegóły lub przeczytać dokumenty, które podpisał. Jego nieostrożność miała być jego zgubą. Gdy wróciłem wieczorem do pokoju hotelowego, mój szok zamienił się w determinację. Nie zamierzałam płakać ani błagać. Tyler chciał się bić. W porządku. Ale to była walka, którą zamierzałam wygrać. Pierwszy telefon wykonałam do Chloe, mojej prawniczki i wieloletniej przyjaciółki. Przedstawiłam sytuację w najdrobniejszych szczegółach, mój głos był spokojny, nawet gdy mój puls przyspieszył. Sprzedał mieszkanie. Powtórzyła z niedowierzaniem. Czy on w ogóle zdaje sobie sprawę, że nie może tego zrobić bez twojej zgody? Najwyraźniej nie, odparłem, a w mój ton wkradła się nutka rozbawienia. Myśli, że już wydał pieniądze na nowe życie z Nicole. Chloe zaśmiała się sucho. Czeka go niemiłe przebudzenie. Sprzedaż jest nieważna. Możesz udowodnić, że jest wyłącznym właścicielem, a jeśli wziął jakiekolwiek pieniądze od kupującego, będzie musiał zapłacić za oszustwo. Słowo oszustwo wywołało u mnie dreszcz satysfakcji. Co musimy zrobić? Zapytałem. Najpierw powiadomimy kupującego, że sprzedaż nie jest legalna, powiedziała Chloe. Następnie przygotujemy oficjalne pismo dla Tylera, w którym przedstawimy konsekwencje jego działań. Jeśli będzie na tyle głupi, by próbować czegoś więcej, podamy go do sądu. Gdy się rozłączyłam, ogarnął mnie dziwny spokój. Tyler myślał, że mnie przechytrzył, że zostawił mnie bezsilną i bezradną. W rzeczywistości jednak przygotował się na ostateczne upokorzenie. Resztę podróży spędziłam skupiając się na pracy, oddzielając emocje i kierując energię na czekające mnie zadanie. Zdrada bolała, ale perspektywa odzyskania mojego życia i obserwowania, jak Tyler się rozpada, dała mi poczucie celu, którego nie czułam od miesięcy. Kiedy wsiadłam do samolotu do domu, byłam gotowa, gotowa stawić czoła Tylerowi, gotowa obalić jego kłamstwa i gotowa rozpocząć nowy rozdział bez niego. Nie chodziło tylko o wygraną, ale o odzyskanie kontroli. Lot do domu dał mi wiele godzin na przemyślenie tego, jak wszystko się potoczyło. Arogancja Tylera była zdumiewająca. Nawet nie próbował ukryć swojej zdrady, jakbym była tylko kolejną przeszkodą na jego drodze do wolności. Ale zamiast wpadać w złość, skupiłam się na tym, co zrobię po powrocie. Tyler myślał, że jestem bezsilna, ale nie zdawał sobie sprawy, że grałam w długą grę, nawet o tym nie wiedząc. Gdy samolot wylądował, mój pierwszy telefon był do Chloe. Wróciłam, powiedziałam, ściągając walizkę z karuzeli bagażowej.
Jaki jest następny krok? Powiadomiliśmy już kupca, odpowiedziała energicznym i sprawnym tonem. Byli co najmniej zszokowani i niezbyt zadowoleni z Tylera. Są chętni do współpracy, CEO pomaga naszej sprawie. A Tyler? Zapytałem. Dziś rano wysłałam oficjalne pismo na jego e-mail, powiedziała. Przedstawiono w nim nielegalność sprzedaży, wyłączną własność mieszkania i potencjalne konsekwencje oszustwa. Jeszcze nie odpowiedział, ale gdybym miała zgadywać, byłby wściekły. To dobrze, pomyślałem. Niech się dusi. Kiedy wróciłam do domu, w mieszkaniu panowała niesamowita cisza. Rzeczy Tylera wciąż tam były. Jego kurtki leżały na krześle, buty niedbale rzucone przy drzwiach, ale miejsce wydawało się inne. Jakby energia się zmieniła. Wzięłam głęboki oddech i odłożyłam walizkę, wiedząc, że wkrótce dojdzie do konfrontacji. Tego wieczoru Tyler wpadł do środka z czerwoną ze złości twarzą i telefonem w dłoni. Co to do cholery jest? Krzyknął, wymachując listem wysłanym przez Chloe. Mówisz mi, że nie mogę sprzedać mieszkania, jest w połowie moje. Nie, Tyler, powiedziałam spokojnie, krzyżując ręce. Nie jest. Akt notarialny jest na moje nazwisko od miesięcy. Nie możesz sprzedać czegoś, czego nie jesteś właścicielem. Zamarł, a jego twarz była mieszanką zmieszania i wściekłości. O czym ty mówisz? Wyciągnęłam akt notarialny z teczki, którą wcześniej wyciągnęłam i pokazałam mu go. Po refinansowaniu kazałem przenieść akt notarialny na moje nazwisko. Podpisałeś to, pamiętasz? Czy tylko przejrzałeś papiery? Jak zawsze przez chwilę nic nie mówił. Potem jego wyraz twarzy zmienił się w szyderstwo. Myślisz, że jesteś taki mądry, prawda? To niczego nie zmienia. Już zawarłem umowę. A ty wyjdziesz na głupca, gdy wszystko się rozpadnie. Wpatrywałem się w niego, nie mrugając. Sprzedaż jest już nieważna, Tyler. Kupujący o tym wie i jest gotów podjąć kroki prawne, jeśli nie zwrócisz mu pieniędzy. Mówiąc o pieniądzach, zbliżyłam się o krok, zniżając głos. Jeśli wydałeś choć jednego centa z tego depozytu, masz jeszcze większe kłopoty. Pewność siebie Tylera zachwiała się po raz pierwszy. Nie wiesz, o czym mówisz, mruknął, unikając mojego spojrzenia. Wiem dokładnie, o czym mówię, powiedziałam spokojnym głosem. Przez lata traktowałeś mnie, jakbym była zbyt naiwna, by zauważyć, co robisz. Ale zgadnij co, Tyler, zwracałam na to uwagę i teraz poniesiesz tego konsekwencje. Zaczął chodzić, jego frustracja narastała. To niedorzeczne. Wszystko wyolbrzymiasz. Nie możesz mnie stąd po prostu wyrzucić? Uniosłam brew. Właściwie to mogę. To mieszkanie jest prawnie moje. Na razie możesz tu zostać, ale tylko dlatego, Że daję ci czas na zastanowienie się nad kolejnym ruchem. Ale powiem jasno, nigdzie się nie wybieram. W ciągu następnych kilku dni gniew Tylera zamienił się w desperację. Dzwonił do mnie wielokrotnie, zostawiając gorączkowe wiadomości głosowe, które na przemian błagały i groziły. W międzyczasie Chloe pracowała za kulisami, aby upewnić się, że każdy luźny koniec został rozwiązany. Kupujący odstąpił od umowy, wściekły na Tylera za marnowanie czasu i pieniędzy, a Chloe przygotowała wstępne dokumenty do postępowania rozwodowego. Jesteś w dobrej sytuacji, Emilio, powiedziała mi podczas jednego z naszych spotkań. Tyler nie ma tu żadnej przewagi. Pomiędzy unieważnioną sprzedażą i zarzutami oszustwa wiszącymi nad jego głową, będzie musiał współpracować, jeśli chce uniknąć większego bałaganu. Jej słowa przyniosły mi ulgę, ale przypomniały mi też, jak bardzo pozwoliłam Tylerowi kontrolować moje życie. Przez lata ignorowałam jego lekceważenie i arogancję, wmawiając sobie, że nie warto z nim walczyć. Ale teraz widziałam, jak bardzo się poddawałam i byłam zdeterminowana, by to wszystko odzyskać. Loren, moja najlepsza przyjaciółka, przyszła pewnego wieczoru, aby pomóc mi w reorganizacji mieszkania. Spakowałyśmy rzeczy Tylera, ostrożnie układając je w rogu salonu. Jak on to wszystko znosi? Zapytała, trzymając z uśmiechem jeden z jego krzykliwych krawatów. Niezbyt dobrze, odpowiedziałem, śmiejąc się wbrew sobie. Nadal jest przekonany, że może się z tego wykręcić, ale ja nie ustąpię. Dobrze, powiedziała, wrzucając krawat do pudełka. On nie zasługuje na ani centymetr twojej przestrzeni i czasu. Przytaknąłem, czując falę wdzięczności za jej wsparcie. Przez tak długi czas czułam się samotna w moim małżeństwie, dźwigając emocjonalny i finansowy ciężar, podczas gdy Tyler przypisywał sobie wszystko. Ale teraz miałam ludzi po swojej stronie, a to robiło ogromną różnicę. Ostatni element mojego planu wszedł w życie w dniu, w którym Tyler przyprowadził Nicole do mieszkania. Siedziałem przy stole w jadalni, przeglądając jakieś papiery, kiedy weszli, jakby byli właścicielami tego miejsca. Nicole rozejrzała się dookoła z zadowolonym uśmiechem. Jej ramię oplotło ramię Tylera. Więc to tutaj się zatrzymamy, powiedziała, a jej głos ociekał pretensjonalnością. Wstałam, serce mi waliło, ale moja determinacja pozostała niezachwiana. Nie, powiedziałam stanowczo. To tutaj zatrzymał się Tyler. Ty, Nicole, w ogóle tu nie zostaniesz. Jej uśmiech osłabł i spojrzała na Tylera, który wyglądał na równie oszołomionego. Co to jest? Zażądał. To jest mój dom, nie twój, nie jej, a już na pewno nie hotel, w którym możesz się zaszyć po wbiciu mi noża w plecy. Wyraz twarzy Nicole stał się lodowaty, ale nic nie powiedziała.
Tyler natomiast wyglądał, jakby miał zaraz wybuchnąć. Nie możesz tego zrobić, krzyknął. Jesteś nierozsądna. Spojrzałam mu prosto w oczy. Nie, Tyler, nierozsądne jest myślenie, że możesz sprzedać mój dom. Odejść z pieniędzmi i oczekiwać, że po prostu się poddam. Masz szczęście, że na razie nie wniosłam oskarżenia. Tyler stanął w drzwiach, jego twarz poczerwieniała z frustracji, podczas gdy Nicole skrzyżowała ręce, wyglądając coraz bardziej niekomfortowo. Jesteś niedorzeczna, Emilio, powiedział z desperacją w głosie. Nie możesz tak po prostu wyrzucić mnie z mojego własnego domu. Zrobiłam krok do przodu, mój głos był spokojny, ale niezachwiany. To mój dom, Tyler. Akt własności jest na moje nazwisko od miesięcy i dobrze o tym wiesz. Podpisałeś dokumenty, nawet ich nie czytając, tak jak zawsze. Więc nie, to już nie jest twój dom. Nicole spojrzała na Tylera, a jej idealnie wypielęgnowana dłoń zacisnęła się wokół paska torebki. Czekaj, o czym ona mówi? Zapytała ostrym tonem. Powiedziałeś, że to było twoje mieszkanie, że je sprzedałeś. Wzdrygnął się, próbując ją zbyć. To skomplikowane. Zajmę się tym. To nie jest skomplikowane, powiedziałam, podchodząc bliżej. Próbowałeś sprzedać mieszkanie, które nie należy do ciebie. Ta sprzedaż jest nieważna, Tyler. W tej chwili nie masz na czym się oprzeć. Opanowanie Nicole pękło. Masz na myśli pieniądze, które powiedziałeś mi, że masz. Zatrzymała się w połowie zdania, jej głos się podniósł. O mój Boże! Czy w tej sprawie też kłamałeś, Nicole? Pozwól mi wyjaśnić, powiedział szybko Tyler, unosząc ręce do góry. Ale ona nie chciała tego słuchać. Nie, powiedziałam, przerywając mu. Pozwól mi wyjaśnić. Tyler próbował sprzedać mieszkanie za moimi plecami, myśląc, że może zgarnąć pieniądze i zostawić mnie z niczym. Nie wiedział jednak, że akt własności został przeniesiony na moje nazwisko kilka miesięcy temu. Więc nie tylko nie udało mu się go sprzedać, ale także popełnił oszustwo, udając, że może to zrobić. Usta Nicole otwierały się i zamykały jak u ryby łapiącej powietrze. Oszustwo, wyszeptała, odsuwając się od niego. Mówisz poważnie? Tak, oszustwo, powiedziałem, krzyżując ręce. I jestem gotowa wnieść oskarżenie. Jeśli do końca dnia nie zabierze swoich rzeczy i nie wyjedzie. Fasada Tylera w końcu pękła. Nie możesz tego zrobić, Emilio, powiedział błagalnym głosem. Jesteśmy razem od 6 lat.
Nie możesz mnie tak po prostu wyrzucić. Wyrzuciłeś mnie w chwili, gdy wykonałeś ten telefon, powiedziałam, a mój głos stwardniał. Powiedziałeś mi, że się ze mną rozwodzisz i śmiałeś się, że będę musiała znaleźć nowe miejsce do życia. Nie tylko mnie zdradziłeś, Tyler, próbowałeś mnie zrujnować. Więc nie stój tak i nie udawaj, że jesteś ofiarą. Nicole cofnęła się o krok, jej oczy przeleciały między nami. To szaleństwo, mruknęła, ściskając mocniej torebkę. Nic mi o tym nie powiedziałeś, Tyler. Powiedziałeś, że wszystko załatwione. Odwrócił się do niej z desperacją wypisaną na twarzy. Nicole, mogę to naprawić. Potrzebuję tylko, przerwała mu uniesioną ręką. Nie, po prostu nie. Nie dam się wciągnąć w twój bałagan. Bez słowa odwróciła się na pięcie i wyszła, zostawiając go stojącego. Oszołomiony. Nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu, gdy drzwi zamknęły się za nią. Wygląda na to, że jesteś zdany na siebie, powiedziałam, odwracając się do Tylera. Teraz porozmawiajmy o tym, co będzie dalej. Tyler opadł na kanapę, chowając twarz w dłoniach. Emilio, proszę. Spieprzyłem sprawę. Wiem o tym. Ale nie musisz tego robić. Masz rację, powiedziałam, chwytając teczkę z kuchennego blatu i kładąc ją na stoliku przed nim. Nie muszę tego robić, ale zrobię. To jest dokumentacja rozwodowa. Mój prawnik już je przygotował i radzę ci je szybko podpisać. Im szybciej to zrobisz, tym szybciej będziemy mogli ruszyć dalej. Wpatrywał się w teczkę, jego twarz zbladła. Naprawdę tak bardzo mnie nienawidzisz, nienawidzę cię. Zaśmiałam się gorzko. Nie, Tyler. Nie nienawidzę cię. Współczuję ci. Miałeś wszystko. Kogoś, kto cię kochał, dom, który razem zbudowaliśmy. A ty to wszystko rzuciłeś, bo nie potrafiłeś spojrzeć poza własne ego. Stałam, serce mi waliło. Ale moja determinacja pozostała niezachwiana. Do końca dnia masz się stąd wynieść. Zabierz swoje rzeczy i zastanów się, gdzie chcesz zostać. To ostatni raz, kiedy daję ci jakąkolwiek łaskę. Otworzył usta, by się kłócić, ale zatrzymał się, a jego ramiona opadły w porażce. W porządku, mruknął. Pójdę. Dobrze, powiedziałam, idąc w stronę drzwi. I nawet nie myśl o próbowaniu czegokolwiek innego. Chloe już się wszystkim zajęła. A kiedy następnym razem przekroczysz granicę, nie zawaham się pozwolić, by zajął się tym sąd. Gdy otworzyłam drzwi, Tyler powoli wstał, chwytając płaszcz. Nie patrzył na mnie, gdy wychodził, a jego kroki były ciężkie od porażki. Przez chwilę poczułam smutek, nie z jego powodu, ale z powodu życia, które moglibyśmy mieć, gdyby był mężczyzną, za jakiego go uważałam.
Ale ta chwila szybko minęła, zastąpiona poczuciem ulgi. Zamknęłam za nim drzwi, zamykając je na nowy klucz, który sobie dorobiłam. Teraz to był mój dom i nikt, a zwłaszcza Tyler, nie mógł mi go odebrać. Cisza w mieszkaniu po wyjściu Tylera była ogłuszająca. Po raz pierwszy od lat poczułam, że wreszcie mogę oddychać. Przestrzeń nie była już obciążona jego obecnością, jego przywilejami i jego kłamstwami. Byłam tylko ja, dom, który zbudowałam i cicha świadomość, że wygrałam. Nie tylko z nim, ale z każdą wątpliwością, jaką kiedykolwiek miałam, by stanąć w swojej obronie. Stałam na środku salonu, patrząc na pustkę, w której znajdowały się jego rzeczy. Zniknęło jego duże krzesło do gier, oprawione koszulki, które zagracały ściany i krzykliwy stolik do kawy, który nalegał zatrzymać. Mieszkanie wyglądało czyściej, jaśniej, jakby znów było moje. Loren przyszła wieczorem z jedzeniem na wynos i butelką wina. Czy on naprawdę odszedł? Zapytała, siadając na kanapie z dramatycznym westchnieniem. Odszedł i nie wróci, powiedziałam. Nalewając dwa kieliszki wina. Dałam mu czas do końca dnia na spakowanie rzeczy. Nie kłócił się. Loren uniosła swój kieliszek. Za nowy początek i zasłużone zwycięstwa. Stuknęłam swoim kieliszkiem o jej, czując, jak ciężar minionego tygodnia powoli się unosi. Za to, że już nigdy nie pozwolę, by ktoś po mnie chodził. W ciągu następnych kilku dni zaczęłam odzyskiwać mieszkanie kawałek po kawałku. Przestawiłam meble, przeniosłam moje ulubione dzieła sztuki do salonu i wypełniłam przestrzeń rzeczami, które mnie uszczęśliwiały. Nie chodziło tylko o zmianę wystroju. Chodziło o przekształcenie mieszkania w odbicie tego, kim byłam. Nie osoby, którą Tyler próbował ze mnie zrobić. Chloe zadzwoniła z aktualnymi informacjami na temat postępowania sądowego. Jej głos przepełniała pewność siebie, która sprawiała, że czułam się niezwyciężona. Wyjaśniła, że zarzuty o oszustwo nie wchodzą w grę, ponieważ kupujący zdecydował się ich nie dochodzić. Ale formalności rozwodowe idą gładko. Kiedy Tyler podpisze umowę, będziesz oficjalnie wolna. Słysząc słowo wolna, ścisnęło mi się w piersi. Nie chodziło tylko o rozwód. Chodziło o wszystko, co nosiłam w sobie przez lata. Urazę, zwątpienie w siebie, poczucie uwięzienia w małżeństwie, które mnie nie ceniło. To wszystko w końcu zostało zniesione. Tyler kilka razy próbował się odezwać. Jego wiadomości wahały się od przeprosin bez pokrycia po żałosne próby przekonania mnie do pogodzenia się. Popełniłem błąd, przeczytałem. Nie możemy przynajmniej o tym porozmawiać? Inna była bardziej desperacka. Zrujnujesz mnie, Emilio. Czy tego właśnie chcesz? Nie odpowiedziałam.
Chociaż raz nie zamierzałam marnować energii na naprawianie czegoś, co było nie do naprawienia. Dokonał swoich wyborów i teraz musiał ponieść ich konsekwencje. Pod koniec tygodnia mieszkanie wydawało się zupełnie nową przestrzenią. Ciepłe, zachęcające i całkowicie moje. Kiedy siedziałam na kanapie z filiżanką herbaty, a za oknem migotały światła miasta, myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. Zdrada Tylera była szokiem, ale też pobudką. Zbyt długo pozwalałam sobie wierzyć, że nie zasługuję na nic lepszego, że muszę zadowolić się jakimikolwiek skrawkami szacunku i miłości, które zdecyduje się mi rzucić. Ale teraz wiedziałam lepiej. Nie tylko odzyskiwałam swoje mieszkanie, odzyskiwałam swoje życie. Miesiąc później moje życie wyglądało zupełnie inaczej. Mieszkanie zmieniło się nie do poznania, nie z powodu drastycznych remontów, ale z powodu tego, jak się w nim czułam. Była to przestrzeń, która odzwierciedlała mnie, moje gusta, moją osobowość i moją nowo odkrytą niezależność. Brak bałaganu Tylera i jego apodyktycznej obecności sprawił, że dom stał się lżejszy i swobodniejszy. Rozwód przebiegał gładko. Chloe zajęła się wszystkim z precyzją, upewniając się, że Tyler nie ma miejsca na kłótnie lub komplikowanie procesu. Podpisał papiery bez większego zamieszania, prawdopodobnie zdając sobie sprawę, że nie ma żadnej przewagi. Nie było żadnego wielkiego starcia, żadnego emocjonalnego błagania o poprawę sytuacji. Po prostu zimna, czysta przerwa, która była zarówno słodko-gorzka, jak i głęboko satysfakcjonująca. Pewnego dnia, gdy przeglądałam stare papiery, natknęłam się na zdjęcie Tylera i mnie z początków naszej znajomości. Uśmiechaliśmy się do siebie, obejmując się ramionami, pełni nadziei i obietnic. Wpatrywałam się w nie przez chwilę, pozwalając, by ogarnęły mnie wspomnienia. Były dobre chwile, momenty, w których naprawdę wierzyłam, że budujemy wspólne życie. Ale te chwile minęły, przyćmione latami zaniedbań, manipulacji i zdrady. Włożyłam zdjęcie do koperty i schowałam do szuflady. Nie warto było trzymać go na wierzchu, ale nie byłam też gotowa go wyrzucić. Było częścią mojej przeszłości, ale już mnie nie definiowało. Loren i ja świętowaliśmy sfinalizowany rozwód kolacją i drinkami w modnym barze na dachu w centrum miasta. Promieniejesz, powiedziała, wznosząc koktajl w toaście. Samotne życie ci odpowiada. Roześmiałam się, czując ciepło, którego nie czułam od lat. Nie chodzi o samotne życie, powiedziałem, chodzi o wolność. Po raz pierwszy nie czuję, że żyję według czyichś zasad. Wznieśliśmy za to toast, a w miarę upływu wieczoru czułem rosnącą dumę z siebie. Zmierzyłem się z jednym z najtrudniejszych momentów w moim życiu i wyszedłem z tego silniejszy. Nie tylko przetrwałem, ale prosperowałem. Po powrocie do domu zacząłem planować przyszłość. Mieszkanie stało się czymś więcej niż schronieniem.
Było symbolem wszystkiego, co odzyskałem. Wiedziałem jednak, że nie zostanę tam na zawsze. Pewnego dnia przeniosę się do nowego miejsca, bez żadnych cieni mojego życia z Tylerem. Do tego czasu byłam zdeterminowana, aby jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę w przestrzeni, o którą tak ciężko walczyłam. Gdy tej nocy zwinęłam się w kłębek na kanapie, ogarnął mnie spokój. Pomyślałam o tym, jak Tyler śmiał się podczas rozmowy telefonicznej. Tak pewny, że wygrał. Nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu. Jego arogancja była jego upadkiem, a moja cicha siła była moim zbawieniem. To nie był tylko koniec małżeństwa, to był początek nowego rozdziału. Takiego, w którym to ja decydowałam, w którym wybierałam szczęście na własnych warunkach. Po długim czasie poczułam się naprawdę wolna.